Ekoaktywiści bardzo często atakują atom za to, że jest to rzekomo źródło nieodnawialne, nieekologiczne, najczęściej podając przykład problemu ze składowaniem odpadów. Jaka jest rzeczywistość, jak odpowiadać na tego typu argumenty ze strony przeciwników energii atomowej?
Po pierwsze, elektrownie jądrowe produkują odpadów bardzo mało. To znaczy, gdybym ja całe swoje życie zasilał tylko dzięki energii z elektrowni jądrowej, to ilość wyprodukowanych w tym czasie odpadów zmieściłaby się w puszce popularnego napoju gazowanego. Po drugie, duża część tych odpadów, czyli zużytego paliwa jądrowego produkowanego przez elektrownie jądrowe, da się recyklingować, da się je zmieniać w paliwo do reaktorów, które cały czas mogą wytwarzać energię, więc zostaje tylko niewielka frakcja, którą trzeba składować. Po trzecie, tę frakcję, którą trzeba składować, składujemy w sposób bezpieczny, kontrolowany, wiemy, jak to robić i w Europie działają na przykład przy elektrowniach, czy też w innych miejscach składowiska tymczasowe na razie odpadów z elektrowni jądrowych i one nigdy nie wyrządziły nikomu żadnej krzywdy.
Te składowiska są tymczasowe, to znaczy, że one jeszcze czekają na to, co z nimi zrobić, tak?
Te składowiska są faktycznie w skali żywotności tych odpadów tymczasowe, ale budujemy już w Europie pierwsze permanentne składowiska odpadów z elektrowni jądrowych, które będą w zasadzie służyć tak długo, jak będzie trzeba.